Siema, dzisiaj sobie zagramy w zapomnianą, można tak powiedzieć, grę na Robloxie i przy okazji wam wytłumaczę, dlaczego mnie nie było przez prawie już można powiedzieć rok na YouTubie i dlaczego nie nagrywałem i co się stało. Yy, nie wiem dlaczego, a to nie wiem, o co chodzi, ale dobra, wracając. Jak wiecie, oglądając moje shorty, że wybijają się na takich filmikach, na których których podkładałem głos na przykład z shortów Zuzaka lub na przykład takich innych twórców, coś w tym stylu po prostu, na taki content. I, pod, i nagrywałem po prostu postacie z Brawl Stars, że ale jakby one to mówiły, w sensie tak, no i wybijałem się na tym bardzo i to nie raz, nie dwa, nie trzy. Wtedy jeszcze Brawl Stars był popularny, to naprawdę było fajnie, wszystko się składało, ale niestety mój tablecik na tym, tym pokazują postacie i tak dalej. No, już nie mieściły mu się te aktualizacje. No po prostu, a nie było już sensu kupować nowego, ponieważ no niedawno kupiłem sobie nowy, ale już nagrywam na telefonie teraz. I dlaczego ten, no i tak dokładnie, no to przez to tak dokładnie już nie nagrywałem, bo nie miałem co nagrywać po prostu ogólnie. O dobra. No, no widzę tych, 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 tych pęciarzy w tej grze. Dobra. Dobra. Lecimy następne. Siema, pa. Dobra, ale wracając, no to jak chcecie, to mogę nagrywać TikToka, ten, yy, Boże, Minecrafta lub Robloxa, to tam zrobiłem ankietę, więc mam nadzieję, że no tam na trochę powrócę po prostu. Nie za długo, ponieważ wiadomo, szkoła to też właśnie też, to też jest taki problem chyba każdego, który w tym wieku nagrywa lub trochę starszym. I po prostu czasami musi zawieszyć takie kariery nie, youtubera, tiktokera, wiadomo, tak to wygląda. Ale mam nadzieję, że niedługo, jak coś, to polecam wpadać na TikToka, tam częściej nagrywam po prostu na szybko coś. I mam nadzieję, że będziecie mnie oglądać tak jak ostatnio, więc pa.